Pierwszy dzień lipca wprowadza nas w tajemnicę uczczenia krwi Chrystusowej. W naszym pokoleniu uczymy się tej tajemnicy i tego uczczenia trochę od nowa, ale przez pokolenia całe odrębnym kultem i w odrębnej uroczystości czczone było ciało Pańskie i w odrębnej krew Pańska. W pewnym momencie Kościół Święty złączył obie uroczystości, nazywając ją uroczystością ciała i krwi Pańskiej. Ale lud Boży uroczystość tę dalej nazywa uroczystością Bożego Ciała. I procesje są procesjami Bożego Ciała. Ale jednocześnie sobie uświadamiamy coraz bardziej, rozważając i medytując tę tajemnicę obecności Chrystusa pod postacią chleba, że to jest obecność prawdziwa, realna, że to jest Chrystus, który wydaje siebie swoim uczniom, wydaje siebie Kościołowi, wydaje siebie wszystkim, którzy chcą z Niego zaczerpnąć, którzy chcą się Nim karmić. A jednocześnie jest to Chrystus zmartwychwstały, Chrystus w ciele uwielbionym, Chrystus, który nieustannie jest obecny pośrodku swojego ludu, jednocześnie zasiadając po prawicy Ojca. To jest tajemnica wiary i nie próbuj tego do końca zrozumieć, ale sercem na nowo przylgnij do tej tajemnicy. Eucharystia to jest przecież najświętsza ofiara Chrystusowej męki i śmierci i zmartwychwstania. W Eucharystii jest przecież też i chleb, ciało Pana na patenie, i jest krew Pańska, kielich przymierza, to krew Zbawiciela. A cuda eucharystyczne w historii, które się dokonały i także te, które się obecnie dokonują, potwierdzają, że Eucharystia to jest serce Jezusowe, w którym jest także tkanka krwi, jest żywa krew.
Ale stając na progu miesiąca lipca, próbujemy na nowo wchodzić w tę tajemnicę krwi pańskiej, która jest znakiem miłości, znakiem oddania się całkowitego, znakiem poświęcenia, znakiem umęczenia aż po śmierć, a jednocześnie znakiem ofiary. Patrzymy też na to wszystko z perspektywy Gietrzwałdu. To jest miejsce niezwykłe. Gdy się zapoznajemy i rozważamy opis spotkań Matki Najświętszej z dziećmi tu w Gietrzwałdzie, to z jednej strony uderza nas jakiś wielki pokój. Nie ma tu zapowiedzi kataklizmów, jest raczej orędzie nadziei i pokoju. Ale gdy się głębiej wejdzie w to orędzie, to dominuje wielka prośba Maryi, wręcz błaganie i oczekiwanie, abyśmy zechcieli dać z siebie coś więcej, abyśmy zechcieli ofiarować coś więcej z tajemnic i z realiów swojego życia Bogu samemu. Bo rzeczywiście, cóż mamy, czego byśmy nie otrzymali? Kiedyś, gdy większość społeczeństwa żyła z bezpośredniej pracy na roli, to doświadczali wszyscy bardziej tego znaku Bożego błogosławieństwa, gdy plony były bezpieczne, a jednocześnie znaku Bożej sprawiedliwości, swoistego potrząsania sumieniami, gdy przychodziły dramaty, powodzie, grady, gdy było jakieś wyniszczenie, także przez pożary. A dzisiaj, gdy nie mamy w większości społeczeństwa bezpośredniego dotknięcia pól, lasów i łąk, to wydaje się nam, że to się tak wszystko dzieje samo. A to wszystko jest nieustannym dotknięciem Bożej dłoni. Ileż to było lamentu jeszcze kilka tygodni temu. Susza, susza. Niektórzy zaczęli mówić, trzeba się modlić o deszcz. Teraz dopiero, gdy już doświadczyliście, że jest susza, o błogosławieństwo spokojnego deszczu wielu się modli regularnie i gospodarzy, i ogrodników, i sadowników, i po prostu wszystkich, którzy wiedzą, że trzeba będzie chleb pożywać i że będzie chleb potrzebny dla dzieci. I zobacz, po tych modlitwach, trochę nawet nieśmiałych, wcale niepowszechnych jeszcze, Te deszcze, które spłynęły z niebios na polską ziemię, są jak błogosławieństwo Pana. Dlaczego to mówię? Coś dać więcej ze siebie. Kiedyś gospodarz dawał pracę, zmęczenie, a jednocześnie miłość do ziemi, do kłosów, do zwierząt, do dobytku, do całego świata stworzonego, do przyrody. A dzisiaj pomyśl, co ty możesz dać więcej Bogu, zgodnie z prośbą Maryi. Co ona dała Bogu? Dała całą siebie. Otom ja, służebnica mojego Pana. Niech mi się stanie według Twego słowa. Bez żadnych klauzul, bez żadnych warunków, bez żadnych zastrzeżeń. Niech mi się stanie wszystko to, czego Bóg oczekuje od mojego życia, od moich sił, moich myśli, mojej woli, od mojego serca. Dała całą siebie i dlatego musiała pójść także pod krzyż. I poszła, bo chciała być wszędzie tam, gdzie był jej syn. Skoro jej syn poszedł na krzyż, to ona też tam była. I zobacz, tajemnica krzyża ma w sobie dodatkowy pewien wymiar, niezwykle pozytywny i potężny jednocześnie. Krzyż był otoczony wieńcem aroganckich, wrzaskliwych postaci. Całe środowiska zeszły, aby drwić z Jezusa w jakimś satanistycznym wtedy amoku. Ej, ty zejdź z krzyża, to może ci uwierzymy. Żołnierze drwili, przechodzący drwili, ale u stóp krzyża tam była Maryja, pełna miłości, ciągle wierna. U stóp krzyża umiłowany uczeń pański, Jan. U stóp krzyża Maria Magdalena. Wiele jej darowano, bo wielce umiłowała. I zwyczajna niewiasta Maria, żona Kleofasa. I tam też dołączył dobry łotr. Panie, wejrzyj na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. I tam dołączył jakby rzutem na taśmę jeszcze żołnierz rzymski poganin, widząc, że on już nie żyje, ten skazaniec. Chwycił włócznię i przebija bok Chrystusa. I z przebitego boku Chrystusa wypływa natychmiast odpowiedź Bożego serca, Bożej miłości. Zdroje wody i krwi, krwi i wody. To poganin wdarł się do serca Jezusowego, aby uzyskać dar życia.
Bo krew jest od zawsze traktowana jako znak życia. Przelać krew to dać życie. Każda matka, która daje życie, jest przecież zjednoczona krwią ze swoim dzieckiem. Chroniąc dziecko pod swoim sercem, chroniąc dziecko po jego narodzinach, jakby siebie samą też chroniła. Nie chroniąc dziecka pod sercem, atakując dziecko pod sercem, wręcz domagając się zabicia albo zabijając siebie samą zabija, nawet o tym nie wiedząc. Jest zjednoczona krwią, która jest nośnikiem wszystkich sił witalnych, która jest jednocześnie strumieniem oczyszczającym organizm człowieka. Ofiara krwi, dać krew, dać siebie drugiemu człowiekowi, dać siebie ojczyźnie, dać siebie Bogu samemu. Bogu samemu dają swoją krew i siebie całych męczennicy. Apostołowie wszyscy dotknęli krzyża, stali się uczestnikami krzyża. Od Piotra poczynając i Jakuba. Ktoś powie, Jan nie był męczennikiem, bo zmarł śmiercią naturalną, ale Jan przylgnął do krzyża już na Golgocie, był uczestnikiem krzyża. Wszyscy apostołowie przylgnęli do krzyża, przeniknął krzyż ich życie, myśli, czyny i świadectwo. Maryja przylgnęła do krzyża i krew Chrystusa spływała i na nią, i poprzez krzyż, i poprzez nią spływała na ziemię. Chrystus obdarował całą ziemię, wszystkie pokolenia darem swojej krwi przez Maryję i przez męczenników. Czy jesteś i ty gotowy na męczeństwo? Co tam mówić męczeństwo? Czy jesteś gotowy, aby dla Pana Boga choć trochę się zmęczyć? Coś jest w naszym pokoleniu, że my siebie zbyt łatwo tłumaczymy. Panie Boże, nie miej pretensji, bo to jest trud, a ja się słabo czuję, a ja siły nie mam. Gdzież są te pokolenia, które poprzez dzieje ojczyzny na dźwięk dzwonu szły do świątyni? Powraca mi obraz mojej babci.
5 kilometrów z okładem miała do świątyni parafialnej. Niedziela w niedzielę szła pieszo. Była na mszy świętej i wracała pieszo. Chcieli ją potem wujkowie podwozić. Mówiła, póki mogę dojść, chcę iść, to dla Boga. Jak my się dzisiaj łatwo tłumaczymy. Ty podjąłeś dzisiaj pielgrzymowanie tutaj, to jest znak, że jesteś gotowy coś dać od siebie więcej. Pielęgnuj tę cnotę, pielęgnuj tę gotowość i ucz innych, że dla Boga warto nawet krew przelać, tym bardziej odrobinę potu i odrobinę zmęczenia. Wspomniałem na wstępie, nawiązując też do świadectwa księdza profesora Tadeusza o tej figurze Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski. Bardzo dziękuję księże profesorze za tamten moment, gdy mogliśmy być razem w tych tworzących się Atenach Roztocza i gdy patrząc tę kaplicę maryjną, słuchając jak ksiądz profesor mówi królowa, królowa Polski, zaczęliśmy rozmowę, dlaczego polski naród tak umiłował Maryję, dlaczego się z nią tak związał, dlaczego dla niej jest w stanie dać serce, dać siły, dać wiele, bo ją jak matkę i jak królowę traktuje, bo w niej rozpoznał stolicę mądrości. Pamiętasz, co to jest mądrość prawdziwa? Mądrość Boża? Mądrość Boża to jest postawa człowiecza, który chce wszystko uczynić po Bożemu. Mądrość Boża to jest postawa świętego Michała Archanioła. Tylko Bóg, któż jak Bóg, ma być po Bożemu i tylko po Bożemu, nie inaczej. Mądrość Boża to jest postawa Maryi, niech mi się stanie według Twego słowa. Mądrość Boża to jest postawa apostołów. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Mądrość Boża to jest też przyjęcie tej prawdy przez poganina setnika. Zaiste ten był Synem Bożym. Mądrość Boża to jest poddanie się słowu Pana i wykonanie słów Pana do końca, wiernie, lojalnie, bez klauzul i zastrzeżeń. Coś takiego chyba praojcowie nasi w postawie maryjnej wierności, ofiarności, miłości i gotowości służby rozpoznali i to ich zachwyciło.
Dopiero są na progu różne badania o kulturze Słowian, także o tej kulturze przedchrześcijańskiej. Ale gdy sięgam czasem do tych komentarzy, to jestem zadziwiony, jak wielka jest zgodność, że Słowianie jako ludzie słowa do dzisiaj przecież mają to w sobie narody środkowej Europy, gdy słowo jest powiedziane, daję słowo. To jest często ważniejsze niż pieczęć, podpis i kropka na dokumencie. Dać słowo to tak, jakby krew się dało do podpisu, jakby kroplą krwi przypieczętować. Może stąd jest właśnie ta szczególna gotowość ojców naszych, aby iść poprzez czas swojego pokolenia i sprawy ojczyzny traktować jako święte. Tak jak mówił prymas tysiąclecia, po Bogu Polskę najbardziej umiłowałem. Może nie jest przypadkiem w kalendarzu Opatrzności Bożej, że Grunwald to szczególne świadectwo krwi przelanej w imię rozumnego, zbożnego patrzenia na własny naród i własny dom i na inne narody świata, które mają prawo w wolności Boga poznawać i w wolności Boga przyjmować, że to był środek lipca, lipcowych dni. Może nie jest też przypadkiem, za kilka dni będzie bardzo dużo mówione także na polskiej ziemi i w polskich mediach o wielkim ludobójstwie na Wołyniu. To też był miesiąc lipcowy, gdy kulminacja wielkiego rozlewu krwi, polskiej krwi, nie tylko polskiej, ale tam Polska dominowała krew. To była niedziela wtedy, 43 rok, 11 dzień lipca, krwawa niedziela. I gromadzili się przeciwnicy chcący zabijać także w wielu miejscach przy świątyniach łacińskiego obrządku, aby wychodzących ze mszy świętej, umocnionych komunią świętą i słowem Pana, aby zaatakować. Zatrzymywali w innych miejscach uczestników liturgii wewnątrz świątyni i tak byli zabijani. Byli też zabijani kapłani w czasie mszy świętej i krew swoją łączyli z krwią Chrystusa Zbawiciela.
Do dzisiaj ogromna liczba tych kości są niewydobyte, pogrzeby nieodprawione. Modlitwa nie jest im dana indywidualnie według imion i nazwisk i krzyże nie są postawione na ich grobach. Dlatego z bólem słucham i smutkiem tych różnych politycznych tłumaczeń, rozwodnień, że to nie ten czas, że to kiedy indziej. A rozumiem w pełni to wielkie wołanie i rodzin, ale i narodu całego. Wołanie o dopełnienie pogrzebów. Przebaczenie jest udzielone. Gotowość przebaczenia była zawsze. Myśmy jako Polacy przebaczali wiele razy w dziejach tym, którzy byli sprawcami naszego polskiego krzyża. Jeśli możesz, to zwróć uwagę, że także w łagiewnickim jubileuszowym akcie uznania Jezusa Chrystusa za Króla i Pana w naszej ojczyźnie, w naszym narodzie jest i ten akcent obecny. Pomóż, Panie, by także ci, którzy byli sprawcami naszego polskiego krzyża, by doświadczyli łaskawości i mocy Twojego panowania, by się Tobie poddali. Przebaczenie umiemy udzielać i udzielamy. Pytanie tylko się rodzi, czy to przebaczenie jest przyjmowane w pełni, ale to już nie jest problem do końca nasz. Udzielając przebaczenia, a więc krew, dając w ofierze ojczyźnie, ale właściwie Bogu samemu, z racji na miłość ojczyzny, w tych lipcowych dniach to wszystko składamy w sercu Bożym. A uczy nas tego Maryja, wierna służebnica. I ona tu w Gietrzwałdzie prosiła, po prostu odmawiajcie różaniec. I te tajemnice radosne, i tajemnice bolesne, i tajemnice chwalebne. Odmawiajcie, ale nie tylko odmawiajcie, rozważajcie, studiujcie, zgłębiajcie, medytujcie, módlcie się tymi tajemnicami. Myślę, że nie ma też przypadku, bo u Pana Boga takie przypadki to są tylko znaki wyraziste, że gdy minęło pełne 100 lat od spotkań Matki Najświętszej tu w Gietrzwałdzie z polskimi dziećmi, to z polskiej ziemi został wezwany biskup Rzymu.
To nie jest też przypadek, że Matka Boża poprzez ten różaniec przygotowywała także jego pontyfikat, a wcześniej naród cały, aby nieco oprzytomniał, ochłonął, by się rozmodlił, by zaczął rozumnie rozmawiać, rozumnie planować i rozumnie pracować. I właśnie ten papież, tak przygotowany w dziejach ojczyzny przez niebo, gdy wszedł jeszcze głębiej w tajemnice różańcowe, to pokazał nam światło. Ale to pokazane światło różańcowych tajemnic to jest zaproszenie w nowy czas. Tu nie chodzi tylko o odmawianie. Tu chodzi o to, by ruszyć z miejsca, by pójść za słowem Pana, by pójść za głosem Boga, by pójść za światłem Bożej prawdy i Bożej miłości. Wykorzystaj tę obecność tu w Gietrzwałdzie. Wszystkie sprawy osobiste i rodzinne, te, z którymi jesteś, ogarniając sercem, sercem przedstawiaj. Złóż u stóp Maryi i w jej sercu niepokalanym. Ale jednocześnie ogarniaj Polskę. Coraz więcej osób regularnie modli się za Polskę, o zachowanie wiary, o zachowanie miłości, o gotowość do poświęceń, o szczerą wolę służby Ojczyźnie w imię Boga i Bogu z racji też na Polskę. Tak jak mówił wielokrotnie prymas tysiąclecia, aby Polska, Maryjo, była rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Tak i Ty się módl. I tak niech się stanie. Amen. A teraz chcę Ci postawić, siostry i bracie, kilka pytań. A Ty pomyśl, świadomy, że jesteśmy niejako w przededniu 150. rocznicy objawień Matki Bożej tu w Gietrzwałdzie, a jednocześnie, że zmierzamy rok po roku coraz szybciej do wielkiego jubileuszu dwutysiąclecia męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, zesłania Ducha Świętego i misji Kościoła, Eucharystii i kapłaństwa.
Świadomi, że wrogowie Boga, że masoneria jest na ten czas gotowa i chce cały świat i narody świata ogarnąć, związać i porwać sprzed Bożego serca. W tym miejscu posłuchaj pytań i odpowiedz. I powiedz szczerze przed Bogiem, szczerze przed wspólnotą i szczerze sam, sama przed sobą. Czy wierzysz w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, naszego Pana, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, umarł na krzyżu, zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzysz w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, w święty Kościół powszechny, katolicki i apostolski, w obcowanie świętych, w odpuszczenie grzechów, w zmartwychwstanie ciała i w życie wieczne? Taka jest nasza wiara, bo taka jest wiara Kościoła. Tę wiarę i Ty otrzymałeś i tą wiarą żyj, tej wiary strzeż i tę wiarę głoś naszemu pokoleniu w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. A teraz przez Maryję, Panią Gietrzwałdzką, samemu Bogu przedstawiajmy prośby naszych serc, Kościoła Świętego, Ojczyzny naszej i narodów dzisiejszego świata.
Laudetur Iesus Christus, Marek Skowroński, kanał Te Deum oraz ITV w rzeczy samej. Szanowni Państwo, zwracam się do Państwa z wielką prośbą, z prośbą o wsparcie. W ubiegłym tygodniu wysłałem do wydawnictwa diecezjalnego w Sandomierzu mój tomik do wydania. Tomik pod wspólnym tytułem wierszy i różnych innych tekstów pod wspólnym tytułem Iskra Chrystusa Króla Polski. Koszt jest dość duży, żeby wydać tę pozycję, natomiast otrzymałem dzisiaj informację, wstępną wycenę dotyczącą tego, jak by się przedstawiały koszty wydania tej książki. Gorąca prośba, jeśli jest to możliwe, bardzo proszę o wpłacanie pieniędzy na konto, które zostało przeze mnie podane i będzie podane w opisie również do tego filmiku. Myślę, że Pan Jezus Chrystus, Król Polski, powinien mieć jak najpiękniej wydaną tę książkę. Chciałbym, żeby ona oczywiście była wydana jak najlepiej, w twardej oprawie, tak żeby była przede wszystkim książką trwałą i żeby była książką tą, do której będzie się chętnie zaglądało. Dziękując Państwu za dotychczasowe wspieranie, jednocześnie za to, że są Państwo ze mną, że przybywa Państwa, że cały czas są Państwo wiernymi moimi widzami, słuchaczami. Jednocześnie bardzo proszę o to, żeby Państwo nas wsparli i obiecuję oczywiście również modlitwę ze swojej strony i raz w miesiącu zamawiana jest msza święta w intencji właśnie Państwa jako widzów, zarówno Te Deum, jak i ITV w rzeczy samej. Dziękuję bardzo raz jeszcze. Marek Skowroński, Te Deum i ITV w rzeczy samej. Z Panem Bogiem.